Dzień dobry. Dziś legenda o świętym Aleksym. Przypominam, że wszystkie utwory średniowieczne są anonimowe, tworzono na chwałę Boga. Podpisywanie się pod utworem świadczyłoby o pysze, o pragnieniu sławy. Zatem ten też jest anonimowy. Zaczyna się od tego, że autor prosi Boga, by pomógł mu tę historię opowiedzieć. A potem mówi o rodzicach Aleksego. Eufamilian, ojciec, Aglijas, mama. Byli to ludzie bogaci. On pochodził z jakiegoś możnego rodu i miał wielką władzę. Bardzo prosili Boga o to, żeby urodził im się syn i tak się stało. Dali mu na imię Aleksy i był bardzo pobożny. Kiedy skończył 24 lata, ojciec przypomniał o władzy rodzicielskiej i zaproponował małżeństwo z królewną Familianą. Właściwie Aleksy musiał przytaknąć. Zgodził się zatem, ale w noc poślubną oddał pierścień swojej żonie i powiedział, że na drugi dzień po obiedzie odchodzi. Że zabierze część swojego majątku, jakiś będzie miał tobołek podręczny i zostawi ją i bardzo prosi, żeby ona go nie zdradziła. I tak się też stało, odszedł. Ten majątek, złoto, srebro tam rozdał ubogim i prowadził żywot ascety, w ogóle gdzieś za morza wyjechał daleko, a wszystko to było w Rzymie początkowo, tak? Więc zniknął z pola widzenia i prowadził żywot człowieka, który się umęcza, który rezygnuje z wszelkich wygód, a nawet zmusza się do różnych cierpień. I ojciec go szukał, wynajął ludzi do tego, ale nie udało się. A zresztą wróci później po 15 latach. I nawet będzie rozmawiał z ojcem, mówiąc, że ma wieści od Aleksego, zamieszka tam pod schodami tego domostwa, będzie pozwalał, żeby wylewali na niego pomyje, w ogóle pokaże szczyt pokory, umęczenia. Będzie też tak się umęczał, na przykład nie wchodząc do kościoła. Będzie stał pod kościołem, uzna, że nie jest godny, żeby wejść i będzie tak zimno, aż Matka Boska zejdzie z obrazu tam ze dwa razy i poprosi Żaka, czyli jakiegoś tam odźwiernego, żeby otworzył mu drzwi, go wpuścił do środka.
Przed śmiercią opisze swoją historię w liście i tak zaciśnie rękę, że nikt tego listu nie będzie mógł wyjąć i jakieś dziecko go rozpozna i powie, że to musi przyjść żona i ten list wyjąć z jego ręki. Tak się stanie. Przyjdzie żona, wyjmie list, przeczyta i wtedy wszyscy będą wiedzieli, że to jest święty Aleksy, a w momencie śmierci będą się stawały różne cuda. Zapach ciała będzie powodował, że ludzie zdrowieją. Na przykład wszystkie dzwony będą biły w kościołach i będzie miał piękny pogrzeb ze sztandarami. Pojawi się tam i papież, i królowie, władcy, cesarze. Tyle o świętym Aleksym. Dziękuję za uwagę, zapraszając na następne lekcje. Do zobaczenia!